Wisła Kraków i Polonia Bytom to drużyny o skrajnie różnych możliwościach finansowych. Wystarczy spojrzeć na budżety klubowe. Gdyby pieniądze decydowały o wyniku meczu, to...
pięć zero byłoby dla Wisły na pewno, ale tak jak wiadomo, pieniądze na boisku nie grają, także na boisku na pewno biorą więcej, więcej emocji, więcej umiejętności, także pieniądze na, na, gdzieś na, na dalekim, na ostatnim planie.
I całe szczęście, że pieniądze to nie wszystko. W drużynie Jurija Szatałowa brakowało dziś kontuzjowanego bramkarza Juraja Balarza. Jego miejsce zajął Wojciech Skaba. Zwraca uwagę zagęszczony środek pomocy przez Grzyba, Sawala i Bażika. Wisła bez kontuzjowanego Marcelo. Za Brazylijczyka do jedenastki wskoczył Mariusz Jop. Reszta składu już bez niespodzianek. Spotkanie zaczęło się zgodnie z planem od ataków Wisły. W drugiej minucie z rzutu wolnego strzelał Arkadiusz Głowacki. Trzy minuty później znakomitą sytuację pod bramką gości miał Andraż Kirm, ale Słoweniec zbyt długo zwlekał ze strzałem i szansa przepadła. W dwunastej minucie po rzucie rożnym znów Arkadiusz Głowacki stworzył zagrożenie pod bramką Polonii. Górą tym razem był Wojciech Skaba. Aż wreszcie nadeszła siedemnasta minuta. Świetna kontra wyprowadzona przez Bytomian. Marcin Radzewicz wygrał pojedynek biegowy z Pablo Alvarezem, wycofał piłkę do Marka Bażika, a ten plasowanym strzałem nie dał szans Mariuszowi Pawełkowi. Zresztą zobaczmy raz jeszcze to świetne, inteligentne uderzenie, po którym bramkarz Wisły był bezradny. W dwudziestej szóstej minucie Wisła była bliska wyrównania. Bliska, bo choć piłka znalazła się w bramce Wojciecha Skaby, to sędzia dopatrzył się spalonego. Czy rzeczywiście był? Ocencie Państwo sami. I jeszcze jedna sytuacja z pierwszej połowy. Patryk Małecki. On także za długo zwlekał i ostatecznie do przerwy Polonia prowadziła jeden do zera.
O to nam chodziło, żeby w pierwszym strzelić, grać w kontrataku, utrzymywać się dłużej przy piłce. Trochę nam to w niektórych akcjach nie wychodzi, no ale staramy się grać swoje.
A w drugiej połowie pierwsi szanse na zdobycie gola mieli bytomianie, ale świetnie zachował się Mariusz Pawełek, broniąc ten strzał intuicyjnie. W sześćdziesiątej szóstej minucie piłką w poprzeczkę trafił Andraż Kirm, a poprawkę Tomasza Jirsaka znakomicie wybronił Wojciech Skaba. Wisła dopięła swego w osiemdziesiątej czwartej minucie. Świetna piłka od Piotra Brożka, akcję zamknął Piotr Ćwielong i było jeden do jednego.
Gdybyśmy nawet w pierwszej połowie wykorzystali te, te pierwsze sytuacje, to, to myślę, że ten mecz ułożyłby nam się znakomicie i już spokojnie byśmy kontrolowali to spotkanie.
A tak skończyło się remisem. Wisła Kraków, Polonia Bytom jeden do jednego to pierwsza strata punktów przez mistrzów Polski w tym sezonie.